Cześć, siemano, jestem Lokar, witajcie w kolejnym odcinku tutaj z naszej wioski, z naszych Lokarowic. Słuchajcie, wchodzę sobie na serwer, tutaj, żeby zobaczyć, czy się coś dzieje i patrzcie, co to jest. Bambi się tutaj jakoś rozbudował, walnął sobie jakąś willę, więc stwierdziłem, że no kurczę, przejdę się i zobaczę, nie wiem, może mu coś pomogę, może coś. I no tyle, a wy w tym czasie, zanim tam nie dobiegnę, to możecie tutaj sobie zostawić taką łapę w górę pod tym filmem, byłoby mi bardzo miło. A jeśli nie zostawisz, to ja to widzę, ja widzę, że ty nie zostawiasz łapki, że siedzisz, kurczę, taki przyczajony. Cześć, Bambi.
Hej, hej, co się dzieje?
Ty też siedzisz przyczajony na YouTubie i nie zostawiasz łapy?
Nie, no coś ty, ja zawsze na bieżąco, ja zawsze zostawiam łapeczki, zostawiam subskrypcje, zostawiam dzwoneczki, wszystko, jestem na bieżąco. I wy też powinniście być.
No widzicie? Bądźcie jak Bambi, dokładnie, bądźcie jak Bambi, bądźcie na bieżąco. A propos, co?
A będziecie mieli taką willę. Jak będziecie jak ja, to będziecie tak.
A będziecie właśnie...
Mieli taką willę.
Skąd ty wytrzasnąłeś taką willę? Skąd ty wytrzasnąłeś na to, nie wiem, pieniądze, surowce, cokolwiek?
No słuchaj, powiem ci tak, ja już kiedy...
Ała!
O, dobra, chodź do domu, chodź do domu. Albo tu poddasek.
Wybaczcie,
Ja już kiedyś mówiłem generalnie, że chcę sobie rozbudować domek, nie?
no.
I odkąd...
Ty, w ogóle chwila, bo Griz to tu się jakoś, widzę, ten, na czerwono się maznął.
Co?
Zauważyłeś? O, Arabus też, patrz.
Ej, to też. Jo. Ej, lol. No ja nie wiem, ale patrz, już pewnego tam kiedyś mówiłem generalnie, że chcę sobie powiększyć domek i
Dobra, no. No pamiętam, no.
od tego czasu właśnie zbierałem sobie materiały i w ogóle, w sensie nie mówiłem wam tego, bo to sobie sam gdzieś tam chodziłem i zbierałem materiały.
No.
No i słuchaj, i stwierdziłem, że sobie jedną nockę przysiedzę i no i patrz co się stało, patrz co się stało.
No i... Kurczę, no powiem ci, że jestem pod wrażeniem, naprawdę, mega chata, aż trochę zazdrosny jestem.
Ładne, nie? Ładne. Też mi się podoba, tylko że ona jeszcze, ale do środeczka nie wchodzimy, nie wpuszczam.
A...
Nie, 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 nie masz, tam w pewnym czasie was wpuszczę, ale na razie jest nie można.
Nie, nie, dobra, nie wpuszczam, zostawiam. Dobra. A wiesz coś może, czy zaczęła powstawać stocznia?
Tak, tam, widzę, tam widziałem.
Gdzie?
Czysto, no tam był, ale no dobra.
Dobra, no nie widzę. O, czekaj, widziałem chyba nick. Nieważne, nieważne.
No, stocznia?
Właśnie, wiesz coś, czy zaczęła powstawać? No.
No nie.
Kurczę, ja jedzenie. A nie, mam. O, mam ryby.
Patrz, jest Chris, patrz, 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 patrz.
A faktycznie, stoi i się gapi.
O, oj, oj, patrz.
W ogóle ja dzisiaj na serwerze byłem, nie?
Wrócił.
I powiem ci, widziałem, jak on siedzi i normalnie swoich adeptów lawą zalewał.
Co? Co? Serio? I on ich tak traktuje?
Właśnie oni chcieli, oni sami pytali, czy mogą wskoczyć, bo oni chcą ciepłą kąpiel.
Nieładnie? O, Co jest z tymi adeptami?
To nie byli adepci? A to tym bardziej, ale no mniejsza, sami chcieli, a moich adeptów tam nie było.
<laughs> Ale...
Ała! No dobra, nie strzelaj mnie tymi piorunami, człowieku!
O Jezus,
Uspokój się.
dobra, dobra.
Dobra, ja mam go gdzieś, ja idę zobaczyć, czy właśnie, czy powstała ta stocznia.
Co ze stocznią? Ale w ogóle co to jest stocznia?
Stocznia to jest takie miejsce, gdzie są statki. O, w ogóle tu właśnie, bo tu jeszcze nie pokazałem, ale się mieszkańcy tutaj powprowadzali, już budynki są troszeczkę bardziej wykończone, na przykład jest tutaj taki Iwaldi. Co?
Iwaldi już przyszedł w końcu po ten. Po...
Dobra, no ale to na razie nie będziemy tutaj zaczepiać Iwaldiego tam.
Nie, ale to tylko chcieliśmy pokazać, że Iwaldi w końcu z urlopu tak wrócił, w końcu ja pokażę.
O! Tu starszy pan, który je sobie chlebek. O, ale dobra, to niech sobie pan chlebek je w spokoju.
No, ale nie, tego nie pokazujemy na razie, to wierzę, że...
Na razie nie, o, mamy jeszcze właśnie strażników i z tego co widziałem, to Grzesiu sobie jakiś ochroniarzy załatwił, ale...
Chociaż strażników, chociaż czekaj, strażników ja myślę, że możesz pokazać chociaż samych strażników, no.
No co nie no, co pokazywać, no sobie stoją i pilnują, jak ktoś chce wejść niepożądany, to go ciapną, dobra.
A generalnie, co to jest stocznia? Czekaj, co to jest stocznia?
Stocznia to jest takie miejsce, gdzie powstają i nazwijmy to parkują statki. Gdzie wiesz, gdzie...
I gdzie wy to chcieliście zrobić? W sensie wy, no, gdzie to miało być?
Ty, tam się ktoś pojawił, ale dobra, czekaj, co?
Co? Nie, dobra, ale wytłumacz mi najpierw, gdzie to miało być?
No, co?
Gdzie miała być ta stocznia?
No właśnie widzowie mieli napisać, czy gdzie ma dokładnie powstać i tam widziałem parę osób, znaczy mieli napisać, czy wioska ma być bardziej otwarta, czy...
Aha. Ej, patrz.
No właśnie widzę, że ktoś tam biega. Czekaj, ja sobie zjem rybę i idziemy zobaczyć kto to, co?
Ej, czekaj, a chodź może, chodź, tylko czekaj, bo ja pływać nie potrafię, to ja muszę jakoś tak przejść. Chodź, tu mam łódkę, czekaj, łódkę mam, poczekaj.
Weź rozbieg i elytro.
Chodź, bo to na przyczajce trzeba, na przyczajce, no
O! Na przyczajce? Dobra, to czekaj. O! Widzisz?
gdzie tak od razu?
Jaka przyczajka? Kurczę.
No dobra, przepłynąłem. Dobra, chodź, chodź, dawaj, tak ninja.
No a ja mogłeś przelecieć elytrą po prostu, byłoby łatwiej i szybciej. Ninja, dobra, czekaj.
Ninja, nie?
Wow, ty taki ninja, że ty mi się aż teleportujesz, powiem ci.
Patrz, ale chodź dalej, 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 tu ten.
No idę za tobą cały czas, idę, no spokojnie. Czekaj, gdzie jest ten ktoś?
Tam gdzieś jest, ale no musimy to...
Ale ty go widzisz? Bo on szedł gdzieś.
Znaczy nie no, tam... O, jest, tu, czekaj, czekaj, chodź.
On szedł gdzieś w las. Ty, ale czekaj, gdzie on?
No jest tam, no zaufaj mi. Czekaj, dawaj szybko, szybko, biegnij, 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 żeby cię nie zauważył.
Okej. Biegnę, biegnę, schowam się za wychodkiem, schowam się za wychodkiem.
Oj, nie wiem, czy to dobry pomysł.
W sumie dobra.
Ja...
Oj, dobra, bo może Sarninka się odzywa.
Czekaj, dawaj, dawaj, żeby...
Bambi, zakryj uszy!
Oj, oj, nie!
Dobra, było w sumie cicho, było w sumie cicho.
Dobra, chyba to... Czekaj, dawaj, dawaj, biegnij tu, szybko, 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 nie, dawaj.
Dobra, szybko. No ale...
O, kim wy jesteście? Halo? Dzień dobry.
A kim ty jesteś? Halo.
Ej!
No, ja tu ogólnie mam pozwolenie na budowę. Ja tutaj ogólnie miałem zbudować sobie domek i przez kogoś tutaj zrobiło się osuwisko. Widzicie, co zrobiliście? To przez was? Wy to zrobiliście?
Ale czekaj, ty to budowałeś?
Popatrzcie.
Ja myślałem, że to architekt coś zaczął budować i nie wiem, i mu nie wyszło, a...
Jaki architekt, chłopie? Ja jestem tutaj budowniczym.
No nasz architekt z wioski!
Ja nie wiem, o co chodzi.
Jest...
Ja tutaj jestem budowniczym.
Czekaj.
Zostałem wynajęty przez jakiś, kurde, village. A tutaj zbudujcie domek. Ja tu w ogóle mam mapę. Na tej mapie już jest wszystko pokazane, co i jak.
Mapy?
Nie pokażę wam takich...
Co jest?
O!
Wy chcecie mnie zabić, to wszystko przez was, tak?
Ale to nie my, to taki nasz czarnoksiężnik lokalny, ale to się nim nie przejmuj.
Jaki czarnoksiężnik, Jeźku, gdzie ja w ogóle jestem?
Nie, kim ty w ogóle jesteś?
No jesteś przy Lokarowicach.
Jak w Lokarowicach?
No przy Lokarowicach, no.
Jejku. A przecież ja nie wiedziałem, że w ogóle to jest...
No a ty nie zauważyłeś takiego miasta?
No tak, widziałem to miasto i tak dalej, bo mi powiedzieli to, że tu w ogóle mam się wybudować i tak dalej, ale nie wiedziałem, że to są te Lokarowice. Ej, kurde, ładnie tu macie, wiecie?
Ale to czekaj, co ty teraz zrobisz? A, bardzo miło, dziękuję.
Ale no dobra, nie odbiegaj od tematu. Kim ty jesteś i co tutaj robisz? Co to w ogóle?
No ja ogólnie jestem budowniczym, no i tak, była sobie taka akcja, że zeszłej nocy ktoś w ogóle tam budował jakiś domek chyba, albo coś po prostu w zamku.
O, no to ja budowałem domek.
No i się tłukło wszystko i w ogóle. No i
Jak się tłukło? Grzecznie, spokojnie było.
<laughs> potem była taka sytuacja, że tutaj patrzę, jakieś pioruny zaczęły, w ogóle burza, wszystko i nagle tu się powstało takie osuwisko, tragedia totalna, nie wiadomo co zrobić, nagle cała podstawa domu poszła i tutaj przyszedłem sobie z pomocnikiem, no i mój... Kto to jest?
O, to właśnie nasz lokalny czarnoksiężnik. Cześć, Griz.
A ten to kto?
Ejo.
No właśnie, uj, Ramos, aż mi zamąciłeś w głowie, jak się tu pojawiłeś tym dymem, normalnie oddychać nie idzie.
Ej, trochę was tutaj za dużo, czuję się nieswojo.
Możesz nie celować do każdej spotkanej osoby.
O nie, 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 nie!
Oho.
Schowaj to, schowaj to!
Pomocnik, ratuj mnie.
Arabos, Arabos, won do wieży, won do wieży.
Schowaj! Już, sio! Znikaj!
Ja mam papiery, proszę bardzo.
O, właśnie, bo to jest budowniczy.
Ja stąd idę.
To jest budowniczy, jak ty się w ogóle nazywasz?
Zobacz. Ja jestem Turbo.
A, dobra, no to...
Mam papiery, wszystko. Halo.
Pokaż mi to.
Oho.
Ja mam papiery tutaj na budowę i
Pokaż.
Ty, ale...
tutaj miałem zbudować ogólnie ładny domeczek, bo tutaj miały jakaś rozwój, jakaś koło stoczni. Tutaj pomyśleli sobie, że tutaj będzie dobrze zbudować domek, bo jakaś stocznia ma się budować.
Ej, chwila, moment, kto ci to...
Ale kto ci kazał?
No właśnie, ty, czy nasz architekt nas oszukał i po prostu wynajmował innych ludzi, bo mu się nie chciało?
No.
Ej.
Ja nie wiem, kto jest waszym architektem, ale jeżeli tak było, to zmieńcie architekta sobie. Tak szczerze.
Aravos, bo ty masz z nim najlepszy kontakt, zwolnij go. Szukasz może
Te papiery są
Oj.
pracy?
faktycznie legitne.
No, w sumie szukam. Bo jak widzicie, te dwa villagery to mnie chyba oszukały i chyba już pracy nie dostanę do nich drugi raz.
To co wy na to, chłopaki?
Ale... Dobra, czyli jest tu legalnie. Miał...
Tak, wygląda, że legalnie.
Dobra, czyli nie oszukał nas.
Chwila, od kiedy wy się znacie na tym, czy papiery są legalne, czy nie?
Właśnie. A w ogóle, co, pokaż te papiery.
Chcesz wiedzieć, naprawdę?
On ma ponad dwa No właśnie, no to za czasów jak się urodził, to papierów żadnych nie było jeszcze. To w ogóle papieru nie było.
Pokaż ten papier.
Nie wiem, czy było, ale...
Ale jednak jestem od początku istnienia prawa, można powiedzieć.
Ej, to wy macie takich fajnych tutaj ludzi uzdolnionych?
Czemu ja mam wrażenie...
O ty! Kurde.
Uważaj, on lubi strzelać w ludzi piorunami.
Aha, to
On żartuje. Będę ci nazywał swoim obiektem testowym, przyzwyczaj się.
O, okej.
No wiesz, mnie chciał zjeść na przykład na obiad, ale mu
To...
A mnie zamknął w jakimś dziwnym labiryncie pod ziemią.
przeszło.
Jejciu.
To będziesz następny.
Tak w sumie to dlaczego my cię tu... No dobra, wiem dlaczego cię tu trzymamy, nieważne.
<laughs>
<laughs>
A, zniknął, a właśnie, bo ja muszę go... A, dobra, to potem w sumie chodź, oprowadzę ci po wiosce, a potem do niego jeszcze muszę wejść, bo podatków nie płaci, kurczę, odkąd ta wioska powstała.
Oj, kurczę bele, a to tak nieładnie podatków nie płacić.
Internet możemy.
Ziemia zaczyna być coraz droższa, wiecie o tym? Bo tutaj ogólnie rozwój będzie i tak dalej, to nieładnie tak. W takim razie. A w ogóle to prawda z tą stocznią?
Ała. No chcieliśmy, żeby powstała, ale tak naprawdę to w sumie mamy tylko jeden statek, więc nie wiem, czy jest sens robić stocznię, czy po prostu jeden pomost.
Jaki ładny statek.
A, no, generalnie nim <laughs> wyjeżdżamy.
Jo.
O, Griz się wyprowadza. Niedawno? W sumie trochę już tu siedzicie. Dobra, mniejsza, wiesz co, chodź, pokażę ci tutaj wioskę. Tutaj są takie generalnie domki mieszkańców naszych. No to myślę taki mniej ciekawy temat akurat.
Wow. Ale powiem ci, że macie ładną architekturę tutaj.
Tu jest, tu jest.
Naprawdę.
A nie wiem,
To bardzo miło, że się podoba, no.
taki tu mamy centrum, fontanna. Przychodzisz, siedzisz i czytasz. W sensie ja nie czytam, bo nie potrafię, ale tak.
Wow. No to ja już wiem, gdzie będę robić swoje projekty budowlane. Przecież to jest idealne miejsce.
Dobra, tu mamy taki sklep ogólny, ale tutaj architekt walnął tabliczkę, że w sumie on jest zajęty i tam jemu się nie chce, no to dostał tu tabliczkę powrotną, no to chrzań się.
Aha. <laughs>
Ale to w sumie już można zniszczyć, bo to chyba nieaktualne, to jest trochę tu...
Ja nic nie widziałem. <laughs>
Dobra, tu jest domek Sinoxa, nie wiem, czy go spotkałeś, czy nie. Nie wiem, jak długo tu jesteś.
Nie spotkałem jeszcze Sinoxa, niestety.
No to potem go poznasz, jest jedną z osób, które tutaj zarządza tą wioską, tym miastem. Razem właśnie z nami, z Bambim i ze mną.
Uuu.
Czekaj, co tu...
Patrz, jak tak stoi, pa jaka małpa, pa, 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 u góry, małpa.
Ty! Podatki byś zapłacił, a nie stoisz na drzewie i się gapisz.
Ja wam powiem, że ja się go trochę boję.
Ała! Mówiłem, że lubi strzelać piorunami w ludzi.
Ja się go trochę boję.
Ja też. Każdy.
I tego Arawosa też, niestety. Przepraszam, ale ja się was...
Znaczy,
Schowajmy jakiś podstęp albo coś.
możecie się stąd zniknąć i nie straszyć każdej osoby, która wchodzi do tej wioski? Tak.
O nie, pożar, pożar, pożar!
Griz! Won, won do wieży, już! Won obydwaj!
Niegrzeczni, niegrzeczni. A kysz, a kysz.
On się na mnie gapi. No, możecie...
Nie, ugusiem, ugusiem.
No trochę wsparcia! Oj!
Uuu, no to co?
Chłopaki, ratunku!
Ej, wszystko w
Ej, w sumie chwila, mamy elytrę, co ty chcesz zrobić?
A, no to...
Au!
O Jezus Maria.
Chyba połamałem <laughs> łękotkę.
To proszę, ja mam dla ciebie chlebek w takim razie.
O, a dziękuję bardzo.
I dla ciebie też.
O, dziękuję,
Może to coś pomoże.
O, dobra,
dziękuję.
O, Lokar nie dostał, proszę bardzo.
Bambi zgarnie. O, dziękuję.
<laughs>
Bambi zgarnął, kurczę.
Dobra.
Bambi chyba głodny, śniadania nie...
Tak.
Masz ciastka.
Mam troszeczkę, proszę.
Ty! Nie, nie, czekaj, nie dawaj mu ciastek, on już za dużo ich zjadł i...
Nie. Ciastek nie, ale mam chlebek. Może być chlebek, czy nie?
Aravos, spadaj, spadaj, spadaj!
<chuckles>
Yerby. A właśnie, to w sumie...
A właśnie za gruby jest ta ciastka.
Chlebek to nie.
Właśnie, ty za gruby jesteś, bo tobie to już pasek normalnie pęka, to jak się przyjrzymy.
Ła!
No zobacz, to ta klabra to ledwo trzyma.
No.
Już nie mówiąc o tym, że jak próbujesz latać, to tak trochę widać, że cię ściąga w dół.
Oj.
To kamień szlachetny. No to tym bardziej, skoro pęka, to chyba przegiąłeś.
No to zaraz nie będzie szlachetny.
Znosi go na boki jak lata. Dobra, w sumie to chodź, może ci pokażemy herbaciarnię, gdzie można sobie usiąść. I tam generalnie...
Zaczekaj, kolei, tak, to po kolei.
Uuu. To jest coś w rodzaju
Tutaj masz domek Lokara, nie? No, tak nie
Uuu.
A, to tak chcesz domki każdego pokazać?
omijajmy wszystkiego.
No dobra, no. To w sumie...
No to masz dom, ale tak z zewnątrz, bo tak w środku to nie ma co się rozwodzić tam z czasem.
Ładny jest ten domek. Nie no, to nie będę wchodzić do środka.
Ojej!
To...
Właśnie, ci dwaj to mają tendencję do wchodzenia oknami, to też się przyzwyczaj.
Ojej.
No, tutaj.
Tu jest domek, w sumie to jeszcze niczyj. Dopiero świeżo wybudowany taki.
Uuu, no to widzę, że się fajnie wasza wioska rozwija. Tutaj są jakieś domki, architektury, tutaj połączenie różnych stylów. Muszę powiedzieć, że no zaimponowaliście mi. Naprawdę.
A to miło, chociaż to różnica styli to wynika z tego, że architekt się opierdzielał i opłacał różnych.
Ładnie to wygląda. Jejku! Kto to jest? O co chodzi?
A to są ochroniarze Grzesia, bo Grzesiu jest tutaj naszym biznesmenem, do niego należy bank, który tam stoi i właśnie herbaciarnia.
No to chłopak majętny jest bardzo.
Ale... No się dorobił chłopak, się dorobił.
No to nie jest chłopak.
Znaczy, no chłopak, powiedzmy, w sumie to wejdź i poznaj Grzesia, stoi za ladą.
Dobrze.
Chodź.
Mam się bać, czy raczej nie?
Nie, Grzesiu jest miły, tylko uważaj, nie denerwuj go, bo potrafi pluć.
Uuu.
Pluje.
Witaj, Grzesiu. Hejka. <chuckles> Fajny ten Grzesiu.
Grzesiu, przestań iskać Griza. O, odwrócił się. I od niego tu można kupić herbatkę, sobie tu możesz zobaczyć, co ma w ofercie.
O.
On jest poważny
Jak coś ci tam,
Uuu.
przedsiębiorca.
nie wiem, jak coś ci zasmakuje, to możesz sobie wziąć na koszt firmy ode mnie.
O, to dziękuję bardzo, Lokar.
To tu masz tutaj, o, dobra. O, co ty mu rzuciłeś?
O!
Łuty.
Uważaj na tą yerbę, bo strasznie pobudza.
<chuckles>
Uważaj na tą yerbę, bo...
No, ona strasznie pobudza. Ja nie wytrzymam.
Uuu. O.
Czekaj, bo tu chyba <laughs> bardziej...
O.
Ej, na niego to nie działa.
Dobra to yerba. <chuckles>
Na niego to nie działa.
Na niego nie działa, jest jakiś odporny.
To zamuliło jakoś. Jak to się dzieje?
Właśnie... Oj, sekretny skład. Coś ty tam dodał!
Oj. Ale wam powiem, że trochę taki dziwny jestem. Jakoś tak się mi kręci w oczach trochę, tak, nie wiem.
Dobra, wiesz co, w sumie... Bambi, co ty na to, żeby przydzielić mu przynajmniej na razie tą chatkę tam, co powstała?
Którą? Którą?
No tą taką...
Jezus Maria, czekaj.
Co jest? Możesz?
Ten...
Dobra.
Nie.
Mówiłem o tej tutaj, tutaj, niedaleko, obok mnie i między mną a herbaciarnią, o.
A, No, możemy.
Aha, dobrze.
Bo ty mówiłeś, że ci się...
I co mam, mogę się położyć?
Tak, możesz się położyć, bo mówiłeś, że ci się zawalił domek, to sobie na razie zamieszkaj tutaj.
Mogę się położyć?
A my, Bambi, musimy iść załatwić jedną sprawę.
Dobra, ale to czekaj, to chodź, zaprowadzimy, chodź tu
Generalnie...
To...
Dobra, w sumie tak, zaprowadzimy tutaj...
do domu. Dawaj, to jest łóżko.
O, o, o.
Tu się możesz rozgościć generalnie, nie wiem, czy masz jakieś rzeczy, ale jak coś, to się możesz tu rozpakować na razie.
Ja na razie muszę chyba odpocząć, wam powiem, bo ta yerba trochę mocna była.
Okej.
To trzymajcie się, dziękuję.
A, dobra. No, trzymaj się, odpocznij, a my idziemy ściągnąć podatki z pewnego <clears throat> wkurzającego...
Co to są podatki?
Podatki to...
Czekaj, co to są podatki?
Czekaj, co to za skrzynki?
A to moje, no bo musiałem przenieść wszystkie rzeczy, no.
A, przeprowadzka, dobra, dobra.
No, ale co to są podatki?
Podatki to generalnie jak mieszkasz gdzieś, to musisz płacić za ziemię, wiesz, za...
A to nie płacę, bo to ja to odkupuję.
Ale ty jesteś dzieckiem, ty jesteś zwolniony.
A, no to dobrze, to ten. To chodź po podatki od niego.
No właśnie, czekaj, bo staram się zjeść rybę, ale o, strasznie duża była i długo im jadłem.
Dla mnie będą. O, pieniążki mam. Ej, a tak w ogóle to myślisz, że możemy zaufać temu turbo.
No. Turbo mówił, że się nazywa. Wiesz co, ja myślę, że na razie to nie zaszkodzi, jak tu będzie, a jak zacznie coś odstawiać, to się go po prostu, wiesz.
Mamy miecze, mamy miecze, mamy strzały, będę strzelał.
No, mamy miecze, łuki i naszego lokalnego Caritasa aka Griza, więc... A propos, jesteś tu?
Będę strzelał.
Halo, Griz? O, jesteś tu.
O.
Słuchaj, bo generalnie ile ty tu już mieszkasz, co? 2 miesiące?
Od początku tej wioski ja was tu przyprowadziłem.
No właśnie, a kiedy ostatnio podatki płaciłeś?
Mam płacić podatki w miejscu, do którego ja was zaprosiłem? To prędzej ty musisz płacić mi.
Jak zaprosiłeś? Przecież to wypłynęliśmy razem.
Kto prowadził statek? Kto był kapitanem?
Ty siedziałeś z papugami pod pokładem cały czas.
A kto sterował?
Sinox.
No chyba nie.
No ja widziałem, jak siedział, jak się bawił sterem w prawo, lewo, aż miotało, prawie to byśmy się tam zatopili przez to, bo w skałę by wpłynął.
Ty naprawdę oczekujesz, że ja ci będę właściwie chraniał tą wioskę?
No ale co...
Oczekujesz, że będę płacił, jak wskrzeszam takiego dzieciaka, który umrze?
Ale no, ktoś płacić musi.
To prędzej on jeszcze powinien zapłacić mi za tą usługę.
To ja.
Ale to jest dziecko, czym on ma zapłacić?
To ja.
A że on jest dzieckiem, to ty jesteś jego opiekunem, to powinieneś ty mi zapłacić w takim razie.
Nieprawda.
Ale jego opiekunem prawnym jest stary, to nie moja wina, że se poszedł.
Prawda, ty jesteś moim opiekunem.
No to w takim razie, skoro stary nie płaci, to Bambiego trzeba zabrać.
Nie, w takim razie ty płacisz.
Ale w sumie ty właśnie, ty jesteś jego nauczycielem głównym, więc ty jesteś za niego odpowiedzialny.
A więc ty płacisz.
No w takim razie ja nie muszę płacić nic. Wystarczy, że
No jak
Jak to nie?
go wskrzeszam.
to musisz?
Nie no właśnie, musisz, jesteś jego opiekunem, musisz płacić za siebie i za niego.
Ale
A chciałbyś chyba, jak on ma własną...
raz.
Ale jest jeszcze Grzesiu, który generalnie jest, niby tutaj jest biznesmenem, ale jakby nie patrzeć, to dalej jest twoja lama, więc...
Nieprawda, nie.
Za Grzesia też musisz.
No ale Grzesiu jednak zarabia na tą wioskę, więc w sumie to wszyscy jesteśmy na jego rozkazy.
Ale no co z tego, że zarabia, jak nie odprowadza do... No ja żadnych pieniędzy nie zobaczyłem, a kurczę, no utrzymać się z czegoś trzeba.
No i pieniędzy nie zobaczysz.
Mi tylko 25 koksów zostało, chłopie, ja umieram z głodu tutaj.
Ja chcę pieniądze.
A mam ci przypomnieć wszystkie rzeczy, które ci dawałem? Zbroje, miecze, koksy.
Ale kiedy to było, chłopie? O, w sumie dobra, akurat lepiej, żeby mi Arawos ciacho oddał. Dobra, no to powiedzmy, że chwilowo jesteście usprawiedliwieni. Nie chciałem wyciągać miecza.
A jak nie zapłacę, to co?
To...
To Bambi cię zje.
Tak, to cię zjem.
<clears throat>
Zjem cię.
Oła!
Ała, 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 żartowałem.
Dobra, nie. Pierniczę. Ja sobie idę. Jeśli ten odcinek wam się podobał, to zostawcie tutaj łapę w górę.
Żegnam.
Wpadnijcie do Bambiego, wpadnijcie do Turbo.
Sio stąd.
Ała! Przestań strzelać we mnie piorunami. <laughs> Trzymajcie się, do następnego odcinka. Na razie i cześć. Hej!